Komunikacja medyczna i dobre relacje z pacjentami to tytuł konferencji, która odbędzie się dwudziestego piątego maja w środę na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym. Z nami pani doktor Antonina Doroszewska, kierownik Studium Komunikacji Medycznej W U M. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Zawsze było tak, że przychodził pacjent do lekarza, i, a lekarz pytał, co pani, panu jest. Czyli komunikacja istniała zawsze. To dlaczego tak dużo się teraz o niej mówi?
I nadal jest, i nadal jest kluczowa, tylko dzisiaj mamy wyniki badań, które pokazują, jak ma duże znaczenie zarówno dla postawienia dobrej diagnozy, jak i dla sformułowania odpowiedniego planu leczenia, zaangażowania pacjenta, ustalenia z pacjentem planu postępowania, dla jakości opieki, jakości, w związku z tym też dla efektu terapeutycznego i skuteczności tego postępowania terapeutycznego.
To jakie błędy popełniają lekarze?
Z perspektywy pacjentów takim największym niedostatkiem jest brak poczucia zainteresowania, brak miejsca na opowiedzenie o tym, co jest dla nich trudne, co jest dla nich wyzwaniem, brak empatii i zrozumienia emocji, czy tego, co sytuacja, w której się pacjent znalazł, oznacza tak naprawdę dla pacjenta. Czasem brak wysłuchania, czy często też brak wysłuchania, co oczywiście częściowo wynika z braku i niedostatku czasu, które ma personel medyczny dla pacjentów.
A no właśnie, od razu słyszę lekarzy, jak my mamy dbać o to wszystko, mając piętnaście minut na pacjenta, na postawienie, na badanie, postawienie diagnozy, wypełnienie komu-, dokumentacji medycznej.
Tak, ja myślę, że to jest problem i lekarzy, i całego personelu medycznego, bo też o czym warto pamiętać, to to, że to, czym się zajmujemy, to są w ogóle relacje i komunikacja personelu medycznego z pacjentami, całego personelu, nie tylko lekarzy. Natomiast brak czasu jest wielkim problemem. Im mniej mamy czasu, tym chyba ważniejsze, żeby był wykorzystany w sposób efektywny, a znamy sposoby, metody, które usprawniają komunikację i które sprawiają, że ten czas może być lepiej wykorzystany, że tę troskę w krótkim czasie można okazać, że zainteresowanie można okazać poprzez odpowiedni kontakt wzrokowy, poprzez odpowiednie słowa, które pacjent usłyszy, na co nie potrzeba bardzo, bardzo wiele czasu.
Są gotowe recepty?
Są gotowe, są znane metody, umiejętności komunikacyjne, które wiemy, po co potwierdzają wyniki badań, że usprawniają komunikację.
Jakie na przykład?
To są elementy aktywnego słuchania, to są różne takie protokoły, które usprawniają przekazywanie informacji tak, w taki sposób, żeby były to informacje dobrze, lepiej zrozumiałe dla pacjenta. To są różne metody, które stwarzają przestrzeń na poznanie perspektywy pacjenta, ale to są na przykład też różne metody, które czasem właśnie skracają tę rozmowę i koncentrują ją na kluczowych kwestiach.
Dla lekarzy często emocje są problemem, emocje związane z komunikowaniem diagnozy.
Mhm.
sytuacją pacjenta. Czy są jakieś metody na to, żeby z tym radzić sobie lepiej komunikacyjnie?
Tak, te emocje są chyba największym wyzwaniem też dla, na etapie kształcenia studentów, to czym najczęściej studenci mówią, różnych studenci różnych kierunków, że nie będą umieli poradzić sobie z emocjami pacjenta. Tak, to też jest oczywiście przedmiot i nauczania, i przedmiot, który, kwestia, o której mówimy w strategii i badaliśmy podczas całego projektu badawczego. Tak, są metody, które pozwalają zareagować na emocje, które przeżywa pacjent. Są tak naprawdę dobra komunikacja i dobre kompetencje komunikacyjne sprawiają, że personel medyczny też czuje się mniej bezradny w różnych właśnie takich bardzo emocjonalnych sytuacjach, bo ma te narzędzia, które pozwalają mu odnaleźć się w różnej sytuacji i pomóc pacjentowi bez względu na to, co w danej chwili przeżywa.
Czyli tak, dla pacjenta dobrze, jeżeli jest dobra komunikacja, bo proces leczenia jest, przebiega sprawniej, może być skuteczniejszy. Dla lekarzy i personelu dobrze, bo po prostu lepiej im się pracuje. Jakie jeszcze są korzyści?
Korzyści jest bardzo wiele pozostałych. To jest większa satysfakcja z pracy, mniejsze wypalenie zawodowe, mniejsza liczba pozwów.
To praktyczny aspekt.
Myślę, że też duża, praktyczny w dzisiejszych czasach ma znaczenie. Myślę, że też ważny element, o tym też nie zapominajmy, nie tylko dla pacjenta, ale dla jego bliskich, którzy wiedzą wtedy, że pacjent jest pod dobrą opieką, mają też lepiej czasem przekazane informacje, które pomagają im w bardziej adekwatny sposób zaangażować się w pomoc bliskiemu, choremu. Tak więc ta grupa odbiorców, którzy, korzysta na, którzy korzystają na dobrej komunikacji, jest bardzo szeroka. Można ją jeszcze rozszerzyć, być może mówiąc dość kontrowersyjnie, ale, ale w, w dalszej perspektywie myślę, że ważne o tym wspomnieć, że to jest też system, który korzysta na tym, że czas poświęcony na kontakt z pacjentem jest bardziej efektywny, lepszy jakościowo. Dzięki temu pacjenci lepiej przestrzegają zaleceń, rzadziej wracają czy zgłaszają się w sprawach mniej istotnych, a jak się pojawiają i konsultują się z personelem medycznym, to wtedy, gdy to jest absolutnie niezbędne. Tak więc taka systemowa korzyść z dobrych relacji i dobrej komunikacji myślę, że też jest nie do przecenienia.
To teraz tylko trzeba wszystkich do tego przekonać. Lekarzy, pacjentów, ministerstwo, N F Z, czy wszyscy będą na konferencji?
Tak, wszyscy będą na konferencji, na konferencji, podczas której chcemy zarówno zaprezentować te wyniki badań. Wyniki badań bardzo rozbudowanych, bardzo pogłębionych, które rzeczywiście dają nam podstawę do tego, żeby opisać pewne potrzeby, ale też pewne deficyty z polskiej perspektywy, bo to też jest istotne, że, że to są badania przeprowadzone w Polsce. Podczas konferencji też zaprezentujemy rekomendacje, które są efektem pracy wielu specjalistów, ekspertów zaangażowanych w tworzenie tych rekomendacji i wszyscy przedstawiciele wszystkich tych osób zaangażowanych będą brali udział w debacie, która podczas konferencji będzie.
Konferencja Komunikacja w medycynie, dobre relacje z pacjentami na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym dwudziestego piątego maja.
Zapraszamy.